Takie ciekawe pytanie, bo co by było, gdybym go zostawił? Że być może ja jestem ostatnią ra- deską ratunku dla tego człowieka, że nie mogę przejść obok niego obojętnie. Bo jeden przeszedł, drugi przeszedł i w końcu ja jestem tym, który, który jest przynaglony do tej pomocy. Mam nadzieję, że każdemu z was i mnie też Pan Bóg to tłumaczy i pomaga zrozumieć, na jakim etapie życia wiary jesteśmy. I dlatego też warto zawsze rozważyć tych kilku bohaterów Ewangelii, kilka tekstów, kilka fragmentów, żeby powiercić trochę w swoim sercu i bardzo ważne, żeby mieć tego świadomość, że każdy z nas jest na innym etapie życia i życia wiary.